Siemanko wszystkim, ja jestem Glanc, przechodzimy sobie dzisiaj sprint parkoura, no to zaczynajmy. Takie krótkie info, będę niedługo zakładał nowe chłodzenie w komputerze, może pokażę unboxing tego chłodzenia. Tak, pamiętajcie, że jeśli dobijemy dziesięć łapek pod tym filmikiem, to będzie kolejny odcineczek. Pamiętajcie, że każda łapeczka w górę motywuje mnie do dalszego działania na YouTubie. Więc pamiętajcie, ziomeczki, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Pamiętajcie, że liczy się i wyłącznie dobra zabawa. No, jak widzicie, przeszli, przeszłem to, mam dziwne osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt F P S-ów, ale to nic. Aha, bo dobra, bo to jest woda, która spada. I pewnie mam Minecrafta na za dużą grafikę, a nie, dobrze, mam wszystko. Na razie tak. Tak, nagrywam w siedemset dwadzieścia p, mam nawet komputer, powiem wam, dobry. Więc tak, dobijemy dziesięć łapeczek w górę i kolejny odcineczek. Więc dzięki, na razie i cześć. Hej.